Hejka, cześć Zuzia. I jak widzicie, jesteśmy na lotnisku. Tu tata, tu mama, hello, hello. I zaraz będziemy
Ubrudziłaś sobie.
wsiadać do samolotu, jedziemy, a ty się kiedyś może dowiecie, gdzie jedziemy. Lecimy. Jesteśmy w samolocie, słuchajcie, tutaj mamy tak telewizjery. Mama, masz telewizję?
Boarding complete, cabin crew secure the cabin and confirm, thank you.
Mama mnie nie słucha. Mamy jeszcze koc i poduszkę, tylko gdzieś dam swoją poduszkę.
Będzie powietrze po skrzydle idzie.
No właśnie widzę. Tata, jedzenie nam przyjechało. Zjedzone, a przynajmniej tam widać, to był najbardziej głodny. A my zaraz odpalamy to na Simsy. Będę cię męczyć. I jeszcze do obiadu dostaliśmy takie mini butelki jeszcze dla porównania do mojej ręki. Słodkie. Towarzystwo, słuchajcie, posnęło. Tata, no, <clears throat> tata 5 sekund temu spał. Mama śpi. No słabo trochę. Będziemy z tatą oglądać film. No, także spoko. I będziemy lecieć jeszcze 5,5 godziny, a potem przesiadka 4 godziny i jesteśmy. Ja się jeszcze chwilę zdrzemnę i mam od mamy poduszkę. I chyba idę spać jeszcze przy chwilę. I zaraz pewnie będziemy mieli jeszcze jakieś jedzonko. Chwilę, ja tylko jeszcze tutaj szybciutko zerknę, ile nam czasu zostało, bo nie wiem. Jeszcze 4,5 godziny lotu przed nami. Toż to City dla piesków. Labrador City. Ja sobie na tym telewizorze odpaliłam Harry Pottera, a rodzice śpią. Wiem, nie widać mnie. Ale widać mnie coś? Nie. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy ten sam dzień, jest dużo jaśniej, ponieważ cofnęliśmy się w czasie. Otóż jest jakaś... Tak, jest jakaś 13 rano.
11.
Nie wiem, sprawdzić muszę. Jednak jest 14. Ale ja byłam bliżej.
May we please have your attention?
Zostało nam ostatnie pół godziny, nawet 31 minut.
Halo, halo, ale już jest słyszałem.
A ja mam dość. Mój mózg nie wie, co się dzieje. Jesteśmy już na lotnisku. Halo, mama. To nie jest lusterko, mamo. <laughs> To się nagrywa.
Aha, myślałam, że to lusterko.
<laughs> A więc jesteśmy już po odprawie i za 6 minut wpuszczą nas do samolotu. Ja to szczerze nie wiem, czy ten samolot w ogóle to już zaparkował, wiesz? No nie wiem po prostu. Ale tak czy siak idziemy se tunelem, rękawem, jej, jej. A nie, dobra, jednak zaparkował już. Zaparkował nasz samolot. A więc tuptamy, tuptamy, tuptamy. Mama, tuptasz? Mama.
Tak.
Tata, tuptasz?
Tuptam. Już, szczerze mówiąc, już ledwo, ledwo.
Ja też tuptam. Tu jest z górki, tak spadam cały czas.
Dobrze czuję tak fizycznie.
To z górki, ja tak cały czas spadam.
To wiesz, jednak są pewne lęki po tych różnych wydarzeniach.
Down, down. Jesteśmy w samolocie. Tata niestety musiał opuścić ekipę, więc jesteśmy tylko we dwie.
Z niewiadomych do tej pory przyczyn.
Właśnie.
O, jedna butelka się Zuzia uratowała twoja.
Jej! Moja buteleczka mini zioba!
O, tu jest i druga.
<laughs>
Ja bym wyrzuciła tę butelkę w takim razie, bo nie zauważyłam.
A nawet dwie się uratowały. No i elegancko. Siemaneczko, proszę Państwa, wystartowaliśmy. Poddaję się.
Zamknąć?
Wystartowaliśmy, teraz czekają nas 4
Tobie przynieść, tak?
godziny. 4 godziny. To serio mówię. <laughs> W ogóle tutaj jest taki fajny, fajny, fajny patent. Zaraz wam pokażę. O, to jest normalnie, że możecie sobie wysunąć i włożyć telefon.
Hej. Hej.
O, takie. I tu można sobie normalnie włożyć telefon. Fajne, nie? Fajne, fajne. Proszę Państwa, sytuacja na aktualny moment. Za blisko jestem w tyłu. Sytuacja na ten moment, o tak, prezentuje się tak. Ja sobie pospałam w ogóle, o,
Dasz radę to nalać tylko tak, żeby nie nad komputerem.
tak pięknie. Dobra, ja to zdejmuję teraz. To się jakieś zamieszanie w ogóle dzieje. I tak, ja sobie pospałam.
Jest już ciemno, jest w Toronto jest godzina 18:18. W naszym miejscu docelowym jest inna godzina. Ale jeszcze wam nie powiem, jakie tam miejsce. I tutaj dostaliśmy takie coś. Więc stujmy sobie, bo jestem tego ciekawa. Tak teraz sobie myślę, że to samo dostaliśmy w poprzednim samolocie, tylko inny smak, więc po prostu...
Ja też jednego.
Dobra, tata będzie testował ze mną. Czekaj, ale... Czekaj. Czekaj, że... Dobra, stuknijmy się.
Mi się wydaje, że to są takie same.
Mi też. To chyba jednak jest to samo. Ale to nie zmienia faktu, że...
Ale dobre są.
Ktoś chce wafelka?
To nie zmienia faktu, że są przepyszne. Patrzcie, za oknem już ciemno. W ogóle w Polsce już jest następny dzień. Jest 15 po północy.
Która jest w Polsce godzina?
15 po północy.
O.
Także... No.
Więc mamy gotowe.
Czy wyglądam jak ludzik z Minecrafta?
Ale no, były przed naszym wyjazdem. Czyli
Powiem tak, spałam z pół godziny. Więc teraz miałam świeży dopływ energii. Tak. I teraz robię różne głupoty. Na przykład właśnie zakładam poduszkę na głowę. O, albo nie, czekajcie. Czemu ja tak nie spałam? Nie, dobra, to jest dziwne, to jest dziwne, to jest bardzo dziwne. Powiem wam tak, jak kiedyś to zobaczycie, weźcie, bo dobre. <gasps> Naprawdę. Ma w ogóle taki śmieszny kształt. Tak w sumie gdybym dosięgała, to bym zapaliła światło, bo jest trochę ciemno, ale ciu! Magia! Stała się światłość. Okazuje się, że miałam ściemniony ekran, więc może było trochę jaśniej niż mi się wydawało, nie wiem. Tak czy siak. Było dużo ciemniej niż myślałam. Znaczy było dużo jaśniej niż myślałam. Dobra, to jednak to światło nie jest wcale takie potrzebne, to po prostu mój ekran był ściemniony. Okej, nieważne. Mama, powiedz jakieś dwa słowa do kamery.
dwa słowa do kamery, spać mi się chce.
<laughs> To były trzy słowa. Nie, <laughs>
Zbierasz?
to nie były trzy słowa chyba jednak. Dobra, nieważne, mój mózg już też chyba po prostu chodzi na najniższych obrotach definitywnie.
No oś powoli jest, nie? Taka.
Co? Robi się taki flak.
Ciemnego.
A jeszcze trzeba się skupić tam na tym, na lotnisku chwilę.
Oj tak, trzeba.
Coś, jakiś problem? Tata, jakiś problem? Nie widzą problemów. Wiecie, jak mama teraz śpi?
Ja nawet śpi na poważnie chyba.
Tak, mama... Nie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Mama śpi na serii. O tak, tak, tak. <laughs> Dzień dobry. Wiem, że może słabo mnie widać, nawet bardzo słabo, ale jestem tutaj. Dzień dobry, dzień dobry. I będziemy wysiadać, ale już naprawdę jestem zmęczona, także się cieszę. I no, będę was informować, jak sytuacja wygląda. Wylądowaliśmy, teraz musimy jakąś kartę turystyczną wyrobić, odebrać bagaż i do domu, znaczy do hotelu. Hejka, siemaneczko, jest już następny dzień. I ja wstałam i uwaga, no widać, że jesteśmy w hotelu. Nie pokażę go, bo wam go, ponieważ standard jest tu średni. Może następny hotel będzie lepszy. I uwaga, widoczek z okna. Popękanego troszkę okna. W ogóle mama zrzuciła firankę dzisiaj rano. No. Normalnie mamy dżunglę na ogródku. Jakiś problem? Aha, i uważam, że to jest dobry czas, żeby powiedzieć, gdzie lecieliśmy. Otóż na Dominikanę. Jej! Czy zapomniałam nagrać zakończenie do tego filmu? Jak najbardziej. Czy minęło już kilka dni, a ja spaliłam się? Otóż jak najbardziej. <laughs> A więc po takim zakończeniu... <laughs> A więc po takim po takim zakończeniu żegnam się z wami i widzimy się w następnym odcinku. Pa!